Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny film, w którym przetestujemy jedną z tych trzech fajnych maseczek. Mam nadzieję, że fajnych. Przykuły mnie opakowania. Opakowania. Tutaj mamy taką malinkę, dyńkę i plaster miodu. No myślę, że są godne chociażby zainteresowania tak naprawdę, bo powiem Wam, nie widziałem czegoś takiego ostatnio w jakiejkolwiek drogerii, bo to są oczywiście maseczki drogeryjne kupione w Rossmannie za około 12-13 zł, bez żadnej promocji oczywiście. No i co? Jestem ciekaw. Powiem Wam, że najbardziej podoba mi się chyba ta z malinką. Zaraz Wam powiem, jaki ma skład. Jest to maseczka biocelulozowa z ekstraktem z malin i witaminą E. Biocelulozowa maseczka na twarz z ekstraktem z malin oraz witaminą E. Intensywnie wzmacnia, rozjaśnia, nadaje skórze zdrowego i promiennego wyglądu. Bioceluloza, z której zbudowana jest maseczka w płachcie, zawiera sfermentowaną wodę kokosową, dzięki czemu efekt nawilżenia skóry utrzymuje się przez cały dzień. No to bardzo ciekawe. Formuła kapsułki pozwala na wchłonięcie większej ilości esencji, dzięki czemu dostarcza skórze dużej ilości składników odżywczych. No to jestem ciekaw. Jestem ciekaw. Tu jest oczywiście napisany sposób użycia. Maseczkę trzymamy od 20 do 25 minut. Nawet nie wiedziałem, że to jest jakaś forma kapsułki czy coś. No, fakt faktem słyszę, że coś tam lata w środku. No jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Tu mamy takie śmieszne otwarcie. No powiem Wam, jestem w szoku. Jestem w szoku. Firma MUJU Korean Beauty po prostu zrobiła coś fajnego. Naprawdę coś fajnego. Ale teraz patrzę. Wyprodukowane. Aha. Nie, to jest dystrybutor, przepraszam. Dystrybutor, jakkolwiek to brzmi. W Polsce. Blue Dot. Spółka z ograniczoną organizacją z ograniczoną odpowiedzialnością. No i dobra, zaczynamy. Zaczynamy. Otwieram. O! Bo, ale jestem w szoku. To jest takie otwarcie. Tutaj mamy taką kapsułkę, łezkę. No, fajnie się zapowiada. Naprawdę fajnie. Jestem ciekaw, czy to jakoś pachnie. Naprawdę jestem ciekaw, czy to jakoś pachnie. No. Sztosik. Dobra, odgarniam włosy do tyłu. Mam moją ulubioną opaskę.
Odgarniamy, odgarniamy. Dobra, i nakładamy to, znaczy nakładamy, musimy najpierw otworzyć, ale wiecie, jak się ciężko otwiera. O! Ojejku, pięknie pachnie. Dosłownie tak pięknie pachnie. O, o, coś leci. Patrzcie, tak to wygląda. Nie wiem, czy coś widać. Mam nadzieję, że tak. Bardzo ciężko się to otwiera. Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo. O, jaka żelka. O Boże. Wiecie, ile tej esencji tu jest? Naprawdę mnóstwo. Mnóstwo, mnóstwo. O, czuję jakąś śliską powłokę. Nie wiem, czy to będzie... O, ej, jaki sztos. A ja myślałem, że to będzie taka maska w płachcie, w płachcie. A to jest taki glutek. No fajne, dobra. Powiem wam, że wszystko się leje. Wszystko się z niej leje. Maska tak wygląda. O, trzeba... Ojejku, ej, no sztosiwo. Pachnie pięknie. Nie czuję w ogóle maliny, ale czuję kokos. Czuć troszkę kokos. Już nic nie widzę. Dobra, widzę. Ale chłodzi. Ale chłodzi, naprawdę. Ale sztosik. Naprawdę nie spodziewałbym się, że ta maseczka będzie tak wyglądała. Myślałem, że będzie troszkę inna. Ale pachnie naprawdę zacnie. Pachnie zacnie i to naprawdę superancko. Wow. Coś genialnego. I tej esencji naprawdę mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo. Naprawdę bardzo dużo, więc można wmasować to troszkę w rączki. Oho, wszystko leci. Szyjka, szyjka, uszka na pewno. No i pozostawimy to do wchłonięcia. Ale zjeżdża. Zjeżdża, więc trzeba leżeć. Więc trzeba leżeć. No wiecie co? Jestem ciekaw, czy efekt będzie naprawdę godny polecenia. Czy ta maseczka będzie godna polecenia tak naprawdę? Wow. Jak ona pięknie pachnie. Naprawdę pięknie pachnie. Mam nadzieję, że będzie naprawdę dobra. Wow, bo jak coś, to będę stosować. Będę stosować. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś wersja limitowana, że one już na zawsze pozostaną w tym Rossmannie. Cena nie jest wysoka, a naprawdę, naprawdę jest fajna. Naprawdę sztosik. Dobra, lecę na te 20-25 minut sobie odpocząć, zrelaksować się troszkę i wracam do Was, zdejmiemy, zobaczymy, jaki da efekt. Czy naprawdę ta skóra będzie taka nawilżona, No, bo myślę, że będzie sztosik. Naprawdę sztosik. Dobra, wracam do Was za jakiś czas. Okej, wróciłem po 25 minutach, jak nie więcej. No i powiem Wam, że maseczka jest naprawdę sztosem. Naprawdę sztosem. Minus jest tylko taki, że jeśli się gdzieś przemieszczacie, ta maseczka po prostu ona opada, więc trzeba ją poprawiać. Ale wiecie, tak przyjemnie chłodzi. Naprawdę tak przyjemnie chłodzi. Czuję się taki odprężony. Dobra, zdejmiemy. Zobaczymy, czy ta maseczka rozjaśniła, nadała tej skórze blasku i czy na pewno nawilżyła tą skórę, bo o ten efekt tak naprawdę teraz mi najbardziej chodzi. Tym bardziej, że no dobra, ściągam maseczkę, no i jestem efektu bardzo ciekaw. Tak. Uuu. No, zostawia jeszcze tak dosłownie troszkę tego ekstraktu, tego serum takiego, ale powiem Wam, jest tak przyjemna. Jest na pewno taka promienna, rozświetlona, ma taki zdrowy glow, nawilżona na pewno. Czuję po prostu takie przyjemne, przyjemne nawilżenie. Powiem Wam, że jak na maseczkę za 14 zł z Rossmanna, ponoć jest to koreańska pielęgnacja, więc no, jestem mega zadowolony, naprawdę mega zadowolony. Teraz po zdjęciu tej maseczki to serum się tak szybciej wchłania i pozostawia taką lepką, lepką formułę. Na ręce, jak wcześniej nakładałem, też zostawiło tą lepką warstwę, ale teraz dosłownie wszystko się wchłonęło. Wszystko się wchłonęło i dosłownie nic nie czuć, nic się nie klei. No coś genialnego. Fajna, naprawdę bardzo fajna maseczka za nieduże pieniądze. I jeszcze w dodatku drogeryjna. Więc naprawdę polecam Wam Korean Beauty. Jeśli macie dostęp do Rossmanna i oczywiście będą, to jak najbardziej kupcie. Ta malinowa jest genialna. Naprawdę bardzo fajna. Jestem ciekaw jeszcze tych dwóch maseczek, ale no już nie będę nagrywać. Dam Wam znać może na Instagramie, jak tam przebiegł test tych dwóch maseczek, bo też jestem ich bardzo ciekaw. No ale malinowa sztosik i powiem Wam, jestem zaskoczony, że to była forma takiej żelki, a nie forma takiej szmatki na twarz. No, coś genialnego, coś genialnego. Pamiętajcie oczywiście, żeby maseczek nie zostawić do wchłonięcia, bo ta maseczka jak ona wyschnie, to ona zabiera całą tą esencję z twarzy, a chcemy ją tak naprawdę dać Pozwolić odżywić się tej skórze, zregenerować, nawilżyć, więc niech zostanie ona jeszcze delikatnie mokra. Efekt będzie na pewno lepszy, a nie gorszy. No i dajcie znać, jeśli spodobał Wam się taki film, taki test maseczek, no to pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji kanału. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!